Bycie materialistką to duży komplement, naprawdę ogromny. I jeśli ktoś mówi mi, Boże, Marlena, jaką ty jesteś materialistką, to ja z uśmiechem odpowiadam, o, dziękuję, jak mi miło. A wiecie dlaczego? Bo dla mnie bycie materialistką oznacza kreowanie materią. Więc jeśli ktoś mówi mi, że ze mnie materialistka, to tak jakby oznajmiał mi, że zgadza się ze mną co do faktu, że ja jestem kreatorem własnej rzeczywistości i kreuję i zarządzam wszystkim, co w tym świecie się znajduje, czyli materią. Także fajnie, nie? I na tym moim zdaniem polega zmiana percepcji, czyli zmiana postrzegania świata, reinterpretacja tej otaczającej nas rzeczywistości. A reinterpretacja to klucz do utrzymania odpowiedniej diety mentalnej, no i nie oszalenia przy okazji podczas tego całego procesu świadomej manifestacji życia. Wiele razy zdarzało mi się, że byłam już zmęczona afirmowaniem, zmęczona obserwowaniem braku efektów i przez to po prostu trudno było mi się skupić na utrzymaniu odpowiedniego strumienia myślowego, na tym, czego chcę, zamiast na tym, co faktycznie przejawia się teraz w tym świecie 3D. I myślę, że ty też możesz w pewnym momencie znaleźć się w takim miejscu, że będzie ci ciężko nie reagować. Możesz przez to nie utrzymać diety mentalnej i niepotrzebnie w ten sposób opóźnić swoją manifestację. Dlatego dziś mam dla Ciebie bardzo fajne, proste rozwiązanie, które uspokoi Twoją głowę i podrzuci też jednocześnie coś logice, dzięki czemu będzie dużo łatwiej utrzymać Ci idealną dietę mentalną. Ale zanim przejdziemy do konkretów, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zapraszam Cię serdecznie do zostawienia suba na YouTube oraz oceny tego podcastu na Spotify, najlepiej teraz. Zapraszam także na mój Instagram i TikTok marli.wie, na którego wrzucam dużo tipów związanych ze świadomą manifestacją. Swoją drogą nie spodziewałam się takiego odzewu na TikToku i co najlepsze, ten TikTok wychodzi tak jakoś mega naturalnie. W ogóle na większości filmików jestem tam bez makijażu, czy wiecie, w kokonie na głowie. I chyba zaczynam w końcu kumać to, co mówiło bardzo wiele osób ze świata social mediów, że autentyczność to największa siła. I tak, to jest prawdziwa potęga. Nie ten słodko pierdzący Instagram, na którym każdy jest po prostu taki idealny, piękny, ten świat w ogóle taki... Tylko właśnie autentyczność. To jest klucz, to się tak naprawdę klika, to się też sprzedaje i w końcu jakby to zrozumiałam, że ta autentyczność to jest coś, czego pragną ludzie, coś, co naprawdę porywa miliony. Swoją drogą, jeżdżąc po różnych hotelach w Polsce, czy też za granicą, dość jasno można zauważyć, kto faktycznie ma kasę, a kto kreuje się na taką osobę. Bo zamożni ludzie idą na śniadanie w klapkach, wiecie, w prostych ubraniach, albo w ogóle jeszcze w piżamie, a osoby, które kreują się na zamożnych, idą, wiecie, w t-shirtach z gigantycznym napisem Gucci, Guess, albo takie odstrojone laski od góry do dołu w tych sukieneczkach satynowych, albo nawet nie satynowych, co poliestrowych, ale jakby wiecie, o co mi chodzi. I te idealne śniadanka, foteczki, tutaj wszystko takie cudowne.
To, że ma ktoś zdjęcie w pięciogwiazdkowym hotelu, to nie znaczy, że ma miliony na koncie, dlatego warto ten Instagram złożyć na pół, i jeszcze raz na pół, i jeszcze raz na pół i dopiero wtedy wyciągać z niego jakąś taką faktyczną treść dla siebie. Mam w ogóle w głowie zupełnie inny obraz luksusowej kobiety, aniżeli to, co właśnie widzi się na Instagramie czy w ogóle w social mediach. Ale no nie wiem, chyba na ten moment nie chcę o tym mówić, bo być może każdy z Was ma jakiś inny obraz, a ja też nie chcę jakby narzucać tego swojego. Natomiast to, co mogę powiedzieć, to to, że dziś luksus oznacza dla mnie zupełnie coś innego niż 5 lat temu i dzisiaj to są porządne, wygodne buty, to jest Uber z lotniska i <laughs> dobrej jakości jedzenie. Ale to tak, wiecie, na marginesie. A teraz wracamy do tematu dzisiejszego odcinka, czyli reinterpretacji, bo wiecie, trochę popłynęłam, a przygotowałam się na inny temat, także zaczynamy. Dla mnie reinterpretacja rzeczywistości to jest nic innego jak założenie, że wszystko zawsze dzieje się na moją korzyść. Być może to, co dzisiaj powiem, wywoła lekką kontrowersję i chyba też nie będzie dla każdego, ale postarajcie się wziąć z tej metody wszystko, co najlepsze dla Was, co jest z Wami zgodne, z czym będziecie w stanie poniekąd stać w prawdzie i nie będzie wywoływało w Was żadnych negatywnych emocji, bo w świadomej manifestacji życia właśnie chodzi o emocje, o bycie szczęśliwym człowiekiem. Po prostu. Sama metoda jest generalnie bardzo prosta. Kiedy w moim życiu dzieje się coś, co jest niezgodne z tym, co afirmuję w danym momencie, dla przykładu, jeśli afirmuję, że moja siostra będzie zachowywała się w dany sposób, a ona wręcz przeciwnie robi całkowitą odwrotność tego, co afirmuję, czyli ja na przykład afirmuję, że moja siostra pojedzie ze mną na koncert Dody i będzie się na nim cudownie bawić, a moja siostra w świecie 3D już stawia opór, już narzeka, już marudzi, już nie jest zadowolona i migata, że nie lubi Dody, że nie chce, że po co, że za daleko, że za drogo. Bleh. To ja wtedy dalej afirmuję moją afirmację, że moja siostra pojedzie ze mną na ten koncert i że będziemy się super bawić i będziemy super zadowolone, ale dla spokoju własnej głowy i dla jakiegoś zaspokojenia logiki, tej potrzeby mojej logiki, to dokładam reinterpretację, czyli interpretuję jej zachowanie na swoją korzyść. Czyli mówię, a w zasadzie myślę sobie, aha, no tak, ona przecież reaguje w taki sposób, ponieważ tak bardzo chce ze mną jechać. I im więcej wymówek stawia i im więcej narzeka, tym bardziej chce. <laughs> Ja wiem, abstrakcja. No to może inny przykład. SP. Jeśli twój SP się nie odzywa, jeśli już od jakiegoś czasu jest cisza i powoli zaczynasz tracić wiarę w to, że na przykład napisze do ciebie, czy w ogóle, że się odezwie do ciebie, to zinterpretuj tą ciszę na swoją korzyść. Napisz znaczenie tej ciszy i poinformuj swoją podświadomość, że jest logiczna ciągłość tego, co teraz afirmujesz, że to, że się nie odzywa, wcale nie oznacza, że on cię nie kocha czy coś, a wręcz przeciwnie, że to oznacza, że on cię tak bardzo kocha i że tak ciągle o tobie myśli i się ciągle zastanawia, co do ciebie napisać, bo jest przecież taki zakochany i tak bardzo mu na tobie zależy, że nie chce spalić z tobą kontaktu i pisze wiadomość, i pisze ją znowu, i jeszcze raz, i pisze 50 razy tą samą wiadomość i usuwa, <laughs> bo się tak bardzo przejmuje, Czy to, co napiszę, będzie odpowiednie, bo przecież nie mógłby znieść tego, że napisałby coś nie tak, bo przecież tak cię kocha i pragnie być z tobą i tylko z tobą. No i to tam reinterpretacja rzeczywistości. Na szczęście nie miałam w swoim życiu bardzo hardkorowych sytuacji, bo tak też afirmuję, że życie traktuje mnie z delikatnością i czułością, ale znam osoby, które próbowały zmienić na przykład swojego męża alkoholika, albo osobę uzależnioną od narkotyków, kogoś z rodziny, czy choćby, nie wiem, palenie papierosów. I afirmowały ich zmianę i tutaj też śmiało można korzystać właśnie z tego narzędzia, tej reinterpretacji rzeczywistości. Można zakładać, że jeśli ktoś pije, to dlatego, że już w ogóle nie ma ochoty na alkohol i to jest jego ostatni kieliszek i od tego momentu już nigdy więcej nie sięgnie po alkohol, bo go wręcz odrzuca. Albo jak pali papierosy, to pali tylko dlatego, żeby pokazać, jak obrzydza go palenie i udowodnić, że już mu w ogóle papierosy nie smakują. Ja wiem, to jest hardcore, naprawdę, to jest po prostu hardkorowe, jak się tego słucha, ale to działa, więc jeśli jesteś w czarnej dupie i jesteś już sfrustrowany całym procesem manifestacji i generalnie możesz po prostu dosyć, to spróbuj. Może to będzie akurat coś, co zadziała, co pomoże. Pamiętajcie też, że podświadomość nie jest w ogóle związana z logiką. Ona nie pracuje logicznie, nie wie, co jest prawdą, a co nie. Ona słucha tego, co myślisz i kontynuuje historię tego, o czym myślisz najczęściej. Więc jeśli myślisz, że on nie pali, nie lubi palić i nie zapali, i nie wchodzisz w dyskusję i interakcję ze starą historią, która przejawia się w danym momencie w świecie zewnętrznym, to twoja podświadomość zakuma, że on nie pali, nie pije, nie bierze. I taka historia będzie wyświetlać się na ekranie twojej rzeczywistości. Tylko musisz zachować tą ciągłość afirmacji, nie reagować na świat zewnętrzny, na to 3D. Możesz korzystać z tej reinterpretacji, nie musisz, wiadomo, to jest tylko narzędzie. Możesz śmiało w tym czasie afirmować swoje afirmacje i to też będzie działać. Wszystko jest okej, o ile zachowasz ciągłość, czyli będziesz sumiennie powtarzać i to po prostu daje efekty bardzo szybkie. No i chyba ostatni, taki najbardziej powiedziałabym życiowy przykład, zakrawający też o wiedzę, którą nabyłam w ostatnich miesiącach i którą zaczęłam regularnie stosować. Wiem też, że nie wszyscy moi słuchacze afirmują i wiem, że nie wszyscy w ogóle wierzą w manifestację i w prawo założenia i być może powinnam od tego przykładu wyjść, żeby nie stracić waszej uwagi, no ale trudno. Od jakiegoś czasu staram się interpretować każdą sytuację przez pryzmat wielu możliwości. Więc cokolwiek by się nie działo, patrzę na tę sytuację przez kilka pryzmatów i wybieram ten najbardziej dla mnie odpowiadający w danym momencie. Bo uważam, że absolutnie na każdą sytuację można spojrzeć wielorako, a mało tego, świat innych ludzi gówno obchodzi to, co czujemy i to, co myślimy, bo wszyscy jesteśmy egoistami i nawet jeśli dbamy o kogoś, to tylko dlatego, aby poczuć się z tym dobrze, Albo wręcz, żeby nie czuć się źle, jeśli ktoś czuje się źle, bo wtedy my się czujemy źle. Czyli nawet jak robimy dobry uczynek, to jest to egoistyczne, bo robimy to po prostu dla własnego poczucia się dobrze. No ale do brzegu. Istnieje coś takiego jak mapa świadomości Hawkinsa. Moje favorite narzędzie do pracy z emocjami. I w takim dużym skrócie to emocja równa się stan świadomości, a im wyższy ten stan świadomości, tym te emocje mają no trochę inną energetykę, tak inną wibrację. Poziom świadomości niższy to na przykład wstyd, apatia, gniew, wszystkie te emocje związane właśnie z żalem, z brakiem akceptacji, wiecie, no coś, co nas po prostu mocno trzyma na ziemi, taka kotwica. A im wyższy poziom świadomości, jak odwaga, ochota, miłość, nawet akceptacja, to po prostu te poziomy są lżejsze, łatwiejsze do życia. I na logikę, czując się lepiej, mamy dużo łatwiejszą kontrolę umysłu, swojego stanu emocjonalnego, swoich myśli, inaczej się zachowujemy, no po prostu jesteśmy lżejsi energetycznie, aniżeli na tych właśnie ciężkich emocjach, w gniewie, w żalu, w złości, we wstydzie i frustracji. Dzięki tej mapie zrozumiałam, że ja mogę cały czas kontrolować myśli bez tego oporu w swojej głowie. Bo kiedy dzieje się coś naprawdę do dupy, jeśli ktoś mnie irytuje, coś mnie drażni, albo nie wiem, pogoda jest po prostu nie taka, jak chcemy, a jesteśmy akurat na wakacjach, to nam się zmienia ten nastrój i spadamy na niższe poziomy świadomości. I kluczem do wszystkiego jest reinterpretacja, czyli przeanalizowanie danej sytuacji przez po prostu te wszystkie emocje. No i dobra, i weźmy dla przykładu tą pogodę. I mamy emocję gniew, czyli jestem zła, że pogoda rujnuje mi plany i generalnie jestem wkurzona na to wszystko. Później mamy żal. O, mam tylko 5 dni urlopu, a teraz siedzimy i nic nie robimy, bo pada. Bleh. Później mamy wstyd. Nie wiem, moi znajomi są teraz na Majorce, a ja nad morzem i pada jeszcze i nawet sobie ładnego zdjęcia nie zrobię. Bleh. Akceptacja. No pada, no nic z tym nie zrobię, godzę się z tym, co jest. Później mamy ochotę. No to skoro już pada, no to warto się zastanowić, co z tym zrobić. Uruchamiam kreatywność, do dzieła, ruszamy. Następnie weźmy odwagę, czyli deszcz mnie nie powstrzyma przed realizacją moich planów. Ahoj, przygoda. <laughs> Radość, w ogóle radość to jest genialna emocja. Czyli ale super, że pada, będą zielone roślinki, nie będzie suszy, będzie super powietrze po deszczu, wow! I tak dalej. Jakby to jest tylko jakiś element tej mapy poziomu świadomości według Hawkinsa. Tych emocji jest znacznie, znacznie więcej i serdecznie polecam zrobić sobie takie ćwiczenie, żeby wziąć w ogóle jakąś sytuację ze swojego życia i przeanalizować ją przez pryzmat tych wszystkich emocji. Bo wierzcie mi, że każdy pryzmat będzie prawdziwy. Każdy z tych pryzmatów będzie prawdą. I ty możesz świadomie wybrać, którą z tych prawd chcesz przyjąć teraz. I wybierz po prostu tą interpretację, która pozwoli ci się cieszyć tu i teraz, tak jak z tą pogodą.
Bo zobaczcie, że każda z tych interpretacji jest prawdą, jest zgodna. Możesz narzekać, że pada. Możesz być wkurzony, że nic z tym nie zrobisz, że jakby masz taką pogodę, a nie inną, że jeszcze tydzień temu było super słonecznie i teraz mieć żal do siebie i do wszystkich, że jednak nie pojechałeś tydzień temu, tylko teraz. Ale możesz też patrzeć przez pryzmat kreatywności, ochoty, akceptacji, radości, że no kurczę, no pada, no to trudno, to uruchamiam swoją kreatywność i robię co mogę i raczej staram się cieszyć, aniżeli być zły i gniewny, bo to są ciężkie emocje i tu nie fajnie być w tym miejscu, więc lepiej po prostu wykorzystać to, co zostało nam dane i cieszyć się tym życiem, cieszyć się tym tu i teraz, cieszyć się tym urlopem, bo tylko od nas zależy, którą emocję na ten moment uznamy za prawdziwą i którą będziemy przejawiać w tej chwili. Warto pamiętać, że jesteśmy kreatorami i że to my decydujemy i możemy do wszystkiego podchodzić z radością albo z bólem dupy. I kropka, i to jest dla mnie tak proste. Polecam serdecznie. Jestem w ogóle bardzo ciekawa, co myślicie o tej metodzie i wrzucę tutaj ankietę w odcinku, żebyście mogli wyrazić swoją opinię na ten temat. Z doświadczenia wiem, że jedni ją kochają, a inni nienawidzą. Jakby nie ma nic pomiędzy. Wiem jednak, że właśnie w trudnych momentach naprawdę ta reinterpretacja pomaga. I może jeszcze jeden przykład, tak na szybko, bo teraz mi przyszło do głowy. Reinterpretacja może również pomóc w sprawie finansów. I w momencie, kiedy na przykład obserwujemy brak, dostajemy jakąś karę, mandat, mamy rachunki wysokie do opłacenia, jakieś faktury, popsuło się auto, cokolwiek, to możesz założyć, że to dzieje się dlatego, że masz tak dużo pieniędzy, że to jest idealny moment, aby naprawić auto, opłacić teraz rzeczy, że masz tych pieniędzy przecież tak dużo i że idealnie, że teraz te rachunki i to wszystko, że te opłaty, te mandaty, bo przynajmniej pozbędziesz się nadmiaru tych pieniędzy, bo przecież masz ich w nadmiarze. I nie masz nic przeciwko, żeby dzielić się z kimkolwiek innym, na przykład z urzędem skarbowym. Brzmi sensownie? Absolutnie nie. Ale manifestacja nie jest logiczna. To się nie musi nawet kupy trzymać, nie musi zawierać ciągłości historii. Reinterpretacja rzeczywistości to zaprzeczanie aktualnym warunkom zewnętrznym. No, poprzez interpretowanie ich na swoją korzyść, więc znajdź korzyść w absolutnie każdej sytuacji. I jeśli miałabym uprościć ten schemat właśnie tej reinterpretacji rzeczywistości, to zamieniłabym jeden proces myślowy na inny, czyli zamieniłabym dlaczego to mi się przytrafia, na dlaczego to dla mnie się przytrafia. I dobra, może trochę składnia kuleje, ale zamiast kary, nagroda, jakaś korzyść dla nas. Zawsze, zawsze pomyśl sobie, co daje ci dana sytuacja i jak ta sytuacja potwierdza to, co w danym momencie afirmujesz. Szukaj jasnych punktów absolutnie każdej sytuacji. To nie musi być dokładnie coś takiego jak powyżej, to mogą być bardzo proste czynności, jak na przykład, nie wiem, stanie w długiej kolejce w piekarni. Stoję dłużej w kolejce, aby dostać lepsze pieczywo. Zaspałam do pracy i nie zdążyłam na autobus. Najwyraźniej miałam pojechać kolejnym, aby, nie wiem, spotkało mnie coś cudownego. Zaczął padać deszcz, a ty nie masz parasola? To na pewno na szczęście, to dobry znak. A kiedy stary ma taki humor, jakby go coś w dupsko ukąsiło, To na pewno dlatego, że planuje dla ciebie coś miłego i po prostu jest taki podekscytowany. Brak odpowiedzi od rekrutera, który ostatnio przeprowadzał z tobą rozmowę? Najwyraźniej czeka cię coś lepszego. Stłuczone lustro? Wow, 7 lat szczęścia. Wiecie, wiele, wiele innych tego typu przykładów. Wszystko może się dziać dla ciebie, ku twojej radości, ku twojej satysfakcji, o ile tylko taką prawdę przyjmiesz i zachowasz ten strumień myślowy, bo wszystko jest kwestią percepcji i od tego, jak postrzegasz swój świat, będzie zależała twoja przyszłość. Wszystko jest kwestią twojej głowy, wszystko może ci sprzyjać i działać na twoją korzyść i to jest fakt. Zapamiętaj go, naucz się go na pamięć, wchłoń go i twórz nową rzeczywistość w oparciu właśnie o to założenie. Z tej strony Marlena Wojszczyk, a to był bodajże 25. odcinek podcastu Masz tę moc, manifestacja życia.